Siemano mordeczki, witam Was w kolejnym materiale. Dzisiaj odcinek z serii Kubełkownicy, omówienie tematu miesiąca, czyli tematem miesiąca czerwiec była woda. Udało mi się trochę szybciej za to zabrać, bo ostatnio chyba dopiero w połowie miesiąca zrobiłem omówienie tematu. Dzisiaj na ten temat, na ten miesiąc udało mi się to mega szybko zrobić. Ja się przemieszczam w fajniejsze miejsce i zabieramy się za omówienie pracy. Dla przypomnienia, akcja Kubełkownicy jest to hashtag uruchomiony u mnie na Instagramie. Co miesiąc rzucam Wam wyzwanie w postaci tematu, który macie do zrealizowania. Rzucacie fotki przez cały miesiąc, oznaczając hashtag kubelkownicy. Najciekawsze prace wyróżniam, omawiam i autorzy wyróżnionych prac zostają nagrodzeni moimi presetami do Adobe Lightroom. Tematem tego miesiąca, czyli miesiąca czerwiec, była woda. Słowem wstępu, jak zawsze dodam, że nie jestem wyrocznią, nie musicie się ze mną zgadzać. Omawiam wybrane zdjęcia tak jak ja widzę, tak jak ja to czuję i tak jak ja bym to zrobił. Dobra, ale żeby nie przeciągając, oczywiście mam ściągę w formie telefonu, Instagrama. Wybranych mam aż 5 prac i lecimy po kolei. Pierwsza fotka to Nutu. To zdjęcie w ogóle bym podciągnął jeszcze pod poprzedni temat, ale to już jest mało istotne. Kropla rosy, bardzo minimalistyczne zdjęcie, wychodzące z rogu kadru, źdźbło trawy, kropelki rosy, super to wygląda. Temat woda jak najbardziej dla mnie mega zrealizowany, fajnie znaleziony detal, mega szacun, bo zawsze fotki, jak poszuka się czegoś właśnie takiego, co na co dzień nie widać, to zawsze robi fajne wrażenie. Lecimy dalej. Kolejne zdjęcie to też krople rosy na trawie, Alpoch 9. Super fajnie znalezione, kilka kropelek, one w ogóle, jedna to w ogóle taką kulę zrobiła i to super wygląda. Jedyne co to tak, do dopracowania jakość, wydaje mi się, że jest dość niska, może też Instagram z tym pojechał. Kolory ja bym na pewno tutaj zmienił, ale koncept jest świetny. Poćwiczyć, spróbować podejść do takiego tematu jeszcze raz, nie poddawać się. Ja zawsze zachęcam, jak mierzycie się z jakimś tematem, to uważam, że fajnie jest na raz jak go zrobicie, to podejść do niego jeszcze kilka razy, z każdym razem spróbować udoskonalić, coś poprawić, będziecie szli trochę do przodu. Temat woda, Kacper Tomis, fotografia. Długi czas naświetlania, zachodzące niebo. Mega kadr, mega szacun w ogóle za tego typu zdjęcie, bo szczerze nigdy się nie zebrałem za to, żeby zrobić zdjęcie na długim czasie naświetlania wody, która gdzie są fale, są te kamienie, to fajnie się rozmywa, fajna dynamika, coś zupełnie innego, czego na co dzień nie widzimy. Zawsze takie zdjęcia wywołują fajne wrażenie u odbiorcy i zatrzymują na dłużej. Mega fota.
Kolejna fota. Krzywicka. To jest zdjęcie, które mi się bardzo podoba, ale je trzeba ewidentnie udoskonalić, poprawić. Zawsze zamrożona woda w ruchu robi mega wrażenie na odbiorcy i na osobie oglądającej takie zdjęcie, ponieważ to jest moment, którego nie jesteśmy w stanie ludzkim okiem uchwycić na długo. Po prostu jeżeli gdzieś tam chlapniemy coś, to zaraz nam umyka i nie jesteśmy w stanie tego zarejestrować, a jeżeli zatrzymamy właśnie klatką ruch wody, właśnie jakichś kropli lecących czy fali, no to po prostu mega to wygląda, możemy się przyjrzeć, jak te płyny się ruszają, to jest bardzo ciekawe. Zdjęcie jest, ja nie jestem pewien, czy ono jest do końca ostre, bo to też nie jest łatwo ocenić, Instagram zawsze zjada jakość, ale zdjęcie jak najbardziej zasługuje wyróżnienia, kolorki do dopracowania, minimalistycznie prosto, super, gratuluję. I teraz zdjęcie, które uważam, ogólnie podziału na miejsca nigdy nie ma, ale to moim zdaniem zdjęcie jest najlepsze ze wszystkich, jest po prostu fenomenalnie złapany moment. Kurde, słońce mi świeci w oczy. Znowu. W sumie to ja nie wiem, czy ja nie przypalam tego. Ale to się zaraz okaże. Będę nagrywał jeszcze raz. Chwilę, muszę to otworzyć. Michał Klaczyński. Kraków to jest ten, nie fontanna, hydrant z wodą chyba. Tak to można nazwać. Albo się mylę. Lecąca woda w dół, super zamrożony ruch, świetne to robi wrażenie, te krople na boki rozbryzgujące się, mega fajne, płytka głębia ostrości, super kolory, słońce gdzieś tam z boku świetnie to podświetliło, że tą wodę mega widać. Dobra, tyle w tym odcinku. Kolejny temat miesiąca będzie rzucony oczywiście u mnie na Instagramie, także Was zapraszam, śledźcie tam. To tyle, jeśli chodzi o wyróżnione prace. Mega się jaram, że bierzecie chętnie w tym udział. Zachęcam nowe osoby też do brania udziału w akcji Kubełkownicy, ponieważ zawsze to powoduje, że bierzecie aparat chętnie w dłoń, realizujecie jakiś temat, zdobywacie doświadczenie, które później niekoniecznie, ono nigdzie nie zanika, bo skorzystacie z tego doświadczenia na pewno podczas zleceń, czy to komercyjnych, czy nie, po prostu jakichś innych realizacji fotografii, zadania. Dobra, oczywiście autorzy wszystkich wyróżnionych prac otrzymują ode mnie paczkę presetów. Napiszę do Was na Instagramie, także sprawdzajcie skrzynkę odbiorczą i przede wszystkim katalog inny, bo często tam lądują wiadomości. No i dobra, subskrypcja, dzwoneczek, łapka w górę i widzimy się w kolejnym materiale. Trzymajcie się, hej!